Cześć! Dzisiaj na filmie zrobię wieszak na wąż ogrodowy. Tutaj mamy takie kółko z innego projektu. Drut FI 8 mm. Tutaj mamy też druty 8 mm, 3 na wzmocnienie i takie blaszki odpadowe. Tutaj tylko troszeczkę otwór powiększę na większy kołek do montażu tego wieszaka do ściany. Pracę zaczniemy od zespawania tych trzech drutów tutaj na końcu, żeby łatwiej było wygiąć na giętarce. Tutaj też zaznaczymy na tym kółku miejsce cięcia no i przytniemy. Druty spawam na końcu. Teraz od tego zaczniemy, żeby trochę wystygło. Kółko podzielimy na pół. Tutaj tak sobie ułożyłem na liniach stołu, żeby można było łatwo zobaczyć, gdzie uciąć. O. Teraz będzie cięcie. Teraz zaznaczę sobie miejsce gięcia. Tutaj 14 cm, tutaj damy 15, bo centymetr obetniemy potem gdzieś tak. O. Teraz gięcie. Ustawiamy, dokręcamy. Trochę siły trzeba tutaj użyć, bo to są jednak trzy druty. Sprawdzamy, aby było 90 stopni oczywiście. O, nawet jest ok. To samo robimy z drugiej strony.
Jeszcze troszeczkę za mało. I już. Wystarczy obciąć. Będzie ok. Wygięte. Mocno się nie buja, więc w miarę w tej samej płaszczyźnie. Odcinamy zbędny kawałek, około centymetra. Jakoś tak. Tak. Teraz będziemy rozwiercać te otwory, tak żeby nam tego nie wyrwało. Teraz drobne szlifowanie tych elementów. Elementy przygotowane. Czas zacząć spawać. Spawamy. Tutaj mam taki kątownik kiedyś zrobiony. Mało kiedy z niego korzystałem, ale tutaj akurat się przyda dzisiaj.
Poprzyłapuję. Muszę tego trochę lepiej ustawić. Tak będzie raczej ok. Mamy już wieszak, teraz jeszcze mocowanie do ściany. Tak, żeby dało się wygodnie w miarę wywiercić.
Drutu jeszcze użyję. Z drugiej strony to mocniej obspawam. Dobra, za chwilę ostygnie, pokażę, jak on wygląda w całej okazałości. Tutaj mamy wieszaki na wąż ogrodowy w dwóch wersjach. Mniejszy i większy. Myślę, że wybiorę ten większy przy domu, ten mniejszy troszeczkę w ogrodzie. Będzie jako przedłużka do węży. I to w sumie tyle. Czekają na malowanie. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak zrobić najprostszy wyrywacz do chwastów, zobacz ten film, który się pojawi za chwilę. To tyle. Cześć.